Przewróciła się ściana, prawdopodobnie wiatr spowodował tą katastrofę budowlaną. To ten wypadek budowlany, bo chyba nawet inspektor nadzoru nie nazywa tego katastrofą, bo tak wyszło, że na tej ścianie nie były oparte stropy, tylko ona była dobudowana.
Mhm.
Stropy, jak widać, opierają się tutaj na tych słupach, a ta ściana była dobudowana, niezwiązana ze ścianą wewnętrzną i wiatr ją przewrócił.
Tutaj mieszka w zasadzie jedna rodzina, tak? Co dalej, co podczas...
Tak. Jedna trzyosobowa rodzina. Mamy tutaj panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, która ośrodek zabezpieczy wszystkie potrzeby tych państwa, natomiast no, takie potrzeby bytowe oczywiście, natomiast ulokujemy rodzinę w mieszkaniu, w domu interwencji kryzysowej do czasu, kiedy będzie decyzja, co dalej, czy będzie można tu wrócić, czy trzeba będzie szukać innego rozwiązania.
Mhm.
No, bardzo jestem zadowolony z tego, że wszystkie służby są tu na miejscu, i Straż Pożarna, i Policja, i Straż Miejska, i pani dyrektor z panem kierownikiem Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, i pani sekretarz, i pani dyrektor oświaty, która ewentualnie, jeżeli by z lokum był problem, to miała załatwić przebywanie rodziny w jednym z internatów.